Ja nie ty.
Dzieciaki! Chodźcie tutaj. Nie wiecie, gdzie by tu można pożyczyć łopatę i kilof?
Nie.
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 U nas można.
A gdzie to jest? Daleko stąd?
Kawałek.
No to siadaj, pojedziemy.
Ale jestem z kolegą.
Jednym?
Tak.
Dobra, siadajcie.
Udało się.
Kury wyszły, chłopaki, zagońcie je!
Dobra. No, uciekajcie stąd.
Andrzej, trawa dla osła!
Sio, sio, uciekajcie! Zbyszek, zabierz Florka!
Sio! Michał, gonię!
Sio!
Kto to był?
Sio!
Pożyczył od nas łopatę i kilof.
Ale kto to był? Znasz go?
Nie wiem.
Nie wiesz, po co mu te narzędzia? Skąd on jest?
Sio!
On nie jest tutejszy.
Zagoń z tamtej strony!
To po co mu żeście pożyczyli łopatę i kilof?
Bo prosił.
Masz ci los, nie znają człowieka, a pożyczają mu narzędzia. Nic mnie nie obchodzi, łopata i kilof mają być w domu.
Kaśka, nie było tu tego pana, co nas zabrał tą taksówką? Chyba pojechał na folwark. Tak, tak.
Tam jest!
Proszę pana! Pan zaczeka!
Koniecznie, koniecznie powinien ksiądz przeor to zobaczyć.
Dobrze, dobrze.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Proszę, oddajmy przybory.
Oddajcie bratu ekspedytowi i chodźcie z nami. Możecie być świadkami ciekawego odkrycia.
No chodźcie.
Fascynujące odkrycie. Wczesny gotyk. Popatrzcie jaki, na tego zakonnika. Jaki znakomity rysunek. I te wysycone barwy.
To wygląda na scenę przedstawiającą akt fundacji kościoła.
Główna nawa, kaplica, charakterystyczne wejście do zakrystii. Tak, to by się zgadzało.
Tak! To jest plan naszego kościoła.
Zaraz, zaraz. Jak mam rozumieć, panie magistrze, te dwie kreski?
Tu na skrzyżowaniu transeptu z nawą boczną widzę jak gdyby wejście do podziemi.
To może i do skarbu.
Jakiego skarbu?
Krąży tu legenda o skarbie znajdującym się w lochach. No bywalo tutaj wielu amatorów łatwego wzbogacenia się. Szukali, ale nic nie znaleźli.
A kto to był?
Nie wiem. Andrzej, kto to był?
Widzieliśmy go, jak się kręcił na starym folwarku.
A kilof i łopata?
Nie martw się, nie zginie.
Czekaj, czekaj, bokiem. Słuchajcie, a może to był jeden z tych, co szukają skarbu?
Jakiego skarbu?
Nieważne, ludzie tak mówią.
A co ludzie mówią?
To są plotki, Andrzejku.
Niech pani opowie.
No mówią, że dawno, dawno temu, w czasie najazdu szwedzkiego albo jeszcze wcześniej, król kazał schować olbrzymi skarb w lochach klasztoru, żeby się nie dostał w ręce wroga.
To dlaczego teraz szukają na folwarku?
No dlatego, że te lochy się ciągną dla zmylenia w różnych kierunkach i nie wiadomo, którędy tam się wchodzi.
Tu nie ma żadnego wejścia.
Może je zamurowali?
Przed wiekami, w czasie jakiejś przeróbki kościoła.
Chłopcy mogą mieć rację.
Zupełnie słusznie. Można by sprawdzić czujnikiem.
To już, Olgierd, twoje zadanie.
Dobrze, chłopcy, dobrze. Andrzejku, weź grabie, tylko ostrożnie, bo sobie oczy powybierać. No, ops, i na sam koniec, na tył, na tył to lżej będzie zbierać. No Michał, Zbyszek, ruszajcie się. <laughs>
A ja ci mówię, że to jest poszukiwacz skarbu.
Kto?
Ten z folwarku.
Eta.
Idziemy.
No to co? Nie lekko pracować na roli. <laughs>
Wchodź. Zobacz. Jest.
Nikogo tu nie ma.
Pewnie wszedł do środka. Chodź.
Po co?
Może przyjąłby nas do szukania.
A do czego mu wspólnicy, stary?
Porozmawiamy. Może mu się do czegoś przydamy.
Uważaj, dziura! Co to może być?
Tajne przejście. Schodzimy?
Ja wiem.
Czego wy tu szukacie? Wychodzić. Co wy tu robicie?
A, może panu w czymś pomóc?
A w czym wy mi chcecie pomóc, co?
My nie wiemy.
Słuchajcie, a nie wiecie, gdzie by tu można przenocować?
U nas pan może nie ma rodziców.
Rodziców nie ma. No to wychodźcie.
Proszę. Niech pan siada. Ja zaraz wracam. No. Cii. No. I po coście go sprowadzili?
No bo prosił. Może się czegoś dowiemy o skarbie.
Akurat ci powie.
Już ja go podpytam.
Przecież my zupełnie nie wiemy, co to jest za człowiek.
To wypuść Florka. Pies zawsze poczuje, co to za człowiek. Jak się będzie łasił, znaczy, że dobry.
Jak się ten pies wabi?
Florek.
Florek. No chodź tu. No chodź. No chodź tutaj, Florek.
Idź, Florek.
No.
Chodź tu. Hmm. Koszałek, opałek, chodźcie tutaj. Do szkoły chodzicie?
Teraz są wakacje.
Świeże masło, proszę jeść, sami zrobiliśmy.
A pan to chyba na urlopie. Po rejestracji widzę, że pan jest z Warszawy.
To nie jest mój samochód, tylko wypożyczony od kolegi.
Dobrego ma pan przyjaciela. Chciałbym mieć takiego.
A dużo ma pan przyjaciół?
O, dużo, bardzo dużo.
A gdzie?
Wszędzie. W całej Polsce.
Kto to jest?
Nie wiem. To jakiś podejrzany facet. Nic nie chce powiedzieć, gdzie pracuje. A ten samochód to też nie jego. Może ukradziony.
To po coście go tu sprowadzili?
To Andrzej.
Słuchajcie, to jest poszukiwacz skarbów. No tak. Wyobraźcie sobie. Wracają rodzice, a przed domem zamiast Fiata stoi Polonez, a on przyjmuje nas do swojej spółki.
Co ty? Sny przed zaśnięciem opowiadasz?
Śpij lepiej, <laughs> poszukiwaczu skarbów. Chodź, idziemy do łóżka.
Andrzejku, Andrzejku, wstawaj!
Mm.
No, wstawaj!
Która godzina?
Już po ósmej.
A gość?
Już go dawno nie ma.
Andrzej! Widziałem tego faceta, jak jechał do folwarku.
Nie za dużo wczoraj powiedzieliście?
Przecież chcieliśmy go wybadać.
Ale kto tu kogo wybadał?
Jak to?
Tak to.
Pewnie załadował cały ten skarb, a was pozostawił pogrążonych w błogim śnie.
Tylko za dużo nie gadaj. Lepiej więcej wiedzieć, a mniej mówić.
Trzymaj to. On już tu jest.
Idziemy za nim.
Poczekaj. Pójdziemy tam i co? Zabłądzimy. Jak potem wrócimy?
Przemyślałem to. Masz. Zawiąż. Dobra. Patrz.
Chodźmy stąd.
To powinno być tu. No to co, kuć?
W imię Boże. Kuć.
Panowie, kujemy.
Andrzej! Cip, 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 cip. No co? Zostawili cię samego? To latawiec. Andrzej!
O rany.
Dajcie świecę!
Świecę, świecę.
Ostrożnie. Tu nie ma żadnego wyjścia. Oto nasza Tel El Amarna.
Coś takiego. Kto by się spodziewał?
Jakaś skrzynia.
Siedemnastowieczna.
To trzeba otworzyć. Podważymy. Łańcuch.
Ostrożnie. Ostrożnie. Rób to ostrożnie, żeby nie zniszczyć skrzyni. Bez względu na zawartość, to jest cenny zabytek.
Dobrze.
Michał, Zbyszek.
Nie da rady. Trzeba podważyć.
Proszę. Czego chcesz? Nie przeszkadzaj. Odkryliśmy skarb.
Nigdzie nie ma Andrzeja.
Tu go też nie ma.
Uważaj!
Kuba!
Andrzej! Andrzej!
Kuba, latarka mi zgasła! Kuba! Kuba!
Andrzej! Andrzej, gdzie jesteś? Co ci się stało? Andrzej! Andrzej! Zasypało go! Zasypało go! Michał, Zbyszek, Gosia!
Nikogo nie ma. Modelskie poszli do klasztoru.
Do klasztoru?
Nieprawdopodobne, nieprawdopodobne. Wspaniałe.
Zasypało Andrzeja! Zasypało go! Andrzeja zasypało!
Co?
Ja wyszedłem po nitce.
Co ty bredzisz?
On tam został w lochach.
W jakich lochach?
Na starym folwarku.
To trzeba wezwać straż pożarną.
Bracie ekspedycje, alarm!
No gdzie to jest?
Tutaj, ja teraz poprowadzę.
Chodź. Aha, chwileczkę, panowie księża. Przepraszam, strażacy. Bierzemy łopaty, kilofy, bosaki i za mną.
To tu.
Gdzie?
O, tędy wchodziliśmy.
No dobra, dobra. Wy tu zostajecie. Panowie, szybko!
No i gdzie teraz? Chyba tędy.
Nie ma przejścia. Popatrzcie, to tu. Zwalony strop. Trzeba odkopać. Andrzej! Andrzej! Andrzejku, słyszysz mnie? Andrzej! No nie da rady. Trzeba kopać. Ale bez kilofów to nie ruszymy tego.
No, odrzucajmy na brat.
Dobrze, tylko ostrożnie. Ostrożnie.
Nie ma go? O Boże, on na pewno zginął.
Nie becz. Płacz nic tu nie pomoże. Ale słuchajcie. Mam pewien pomysł. A to się wiąże z dzisiejszym odkryciem. Z tego miejsca prowadzą lochy do kościoła, tak?
Tak.
A z rotundy, którą dziś odkryliśmy, to musi być przejście dalej. Idziemy.
Kuba! Ratunku!
Jest tam kto?
Tutaj! Tutaj, niech pan szybko idzie!
To to znaczy gdzie?
Nie wiem!
Co ty tu robisz? Dawaj torbę.
Nas zasypało.
Jak to nas?
Kuba jest tam.
Chodź.
A Kuba?
Jemu nic nie grozi, tam jest wyjście. Chodź, my musimy poszukać innego wyjścia. Spokojnie, tu gdzieś musi być wyjście.
My już stąd nigdy nie wyjdziemy.
Nie bój się. W czasie wojny ja ukrywałem się w tych lochach. No i teraz pokusiło przypomnieć sobie młode lata.
To pan nie szuka skarbu?
Jakiego skarbu? A nie! Wspomnienia to nigdy największy skarb.
Nie. Nie ma szansy. Możemy liczyć tylko na straż pożarną.
Kiedy jeszcze masz jedenaście lat, wciąż dorośli ci tłumaczą, choćby twój na głowie stanął świat, że to jeszcze nic nie znaczy. Masz problemów tyle, że hop, padasz niby w kompot śliwka, a dorośli mówią ci, że to, że to tylko jest przygrywka, że to jest dopiero, że to jest dopiero przygrywka bycia do dorosłego życia. A ty dalej śmiało próbuj, gdy życie toczy fale bystro, do tej fali się przymierzy ci, to wysoki trafić czysto. Spróbuj zacząć poznać ile tchu, coś pokochać, coś uwierzyć. Spróbuj poczuć, że w codziennym dniu i od ciebie coś zależy. Chociaż to dopiero, chociaż to dopiero przygrywka bycia do dorosłego życia. I choć życie nieraz szepnie cię o twej rozwichrzonej grzywce, znowu łatwo już nie skusisz się, jeśli sprawdzisz się w przygrywce. A tak jest już urządzony świat, że przygrywka wróci echem. Gdy w twe ślady pójdzie młodszy brat, ty pocieszysz go z uśmiechem, że to jest dopiero, że to jest dopiero przygrywka bycia do dorosłego życia.
Że to jest dopiero przygrywka tycia do dorosłego życia.